Pogoda w sobotę i niedzielę będzie bardzo wiosenna. Na termometrach do czternastu stopni Celsjusza i słońce. Pierwszy weekend wiosny, ostatni w tak dobrych warunkach sezonu zimowego. Na początek wizyta w Winterpolu w Zieleńcu, tam na stokach od siedemdziesięciu do stu dziesięciu centymetrów śniegu, warunki dobre. Słońce będzie dominować na niebie, na termometrach wiosennie od dwóch na plusie w nocy do dwunastu na plusie w dzień. W drugim ośrodku w Winterpolu w Karpaczu od trzech do czternastu stopni Celsjusza, warunki dostateczne, w najlepszych miejscach do siedemdziesięciu centymetrów śniegu, zachmurzenie maksymalnie umiarkowane. Im szybciej zaczniemy dzień z nartami, tym lepiej. Od południa śnieg robi się miękki. W czeskich Sudetach utrzymują się dobre warunki, jak mówią doświadczeni narciarze, dziś tam można jechać w ciemno praktycznie do każdego z ośrodków. Na trasach od dziewięćdziesięciu do stu trzydziestu centymetrów białego puchu, na termometrach od zera do ośmiu kresek na plusie. Jak na narty czy deskę, warto pomyśleć o odwiedzeniu słowackich Tatr. Tam od stu dziesięciu do stu sześćdziesięciu centymetrów śniegu, słońce i mróz. W weekend temperatura będzie się wahać od minus dwunastu do minus trzech stopni Celsjusza. Zachmurzenie małe, ruch w weekend będzie zapewne spory.